Czy to jest baranina? To ja wam powiem, wątpię w to. To mi wygląda normalnie na kulę mocy jak nic. Cześć, witajcie. Zobaczcie, ze mną jak zwykle Iza. No niestety się tutaj dokolegowała do mnie i niestety kręcimy, muszę kręcić każdego vloga z nią.
E, powiem wam tak, będę w tym vlogu przeszkadzać bardzo, bo spotkałam e, fajnego gościa i sobie pomyślałam, że a co zaszkodzi mu przeszkadzać, więc ja będę to robić.
Czyli bardziej niż normalnie. Dobra. Idziemy się przejść, pokażemy wam Kołobrzeg, bo ja już dzisiaj troszeczkę biegłem i jestem mega zdziwiony, że Kołobrzeg się tak zmienił. No i słuchajcie, dzisiaj to jest taki dzień, że naprawdę w ogóle nie czuć, że to jest właściwie prawie koniec września. Jest tutaj multum ludzi, naprawdę. Dlatego sobie zostawiliśmy między innymi Kołobrzeg na ten termin, bo wiedzieliśmy, że tu dalej po prostu będzie wszystko działać, będzie dużo ludzi, będzie się coś po prostu działo. Ale na serio się dzisiaj przygotowaliśmy na ciepło, że będzie ciepło i liczyli, liczyliśmy nawet na to, ale to, co jest dzisiaj, po prostu to jest mega gorąco. Naprawdę.
Przepraszam.
No i słuchajcie, podobno trafiliśmy na najlepszego kebaba w Kołobrzegu, ale to jest opinia Izy.
Po brzegu.
Ja naprawdę się yy, nie znam na tym.
Um, słuchajcie, tak, tutaj, tak, tutaj tak przychodzi się na kebaba.
No.
Niby jest dobry, zobaczymy, bo tu jest
Powiedziałeś, nie, nie, powiedziałeś, do, powiedziałeś, że jest najlepszy.
najlepszy ponoć, no najlepszy, zobaczymy, yy, wejdzie się z nami, zobaczymy.
Tak. Tak. Więc idę zobaczyć teraz tego kebaba.
Chodźcie, chodźcie.
Rolo, rolo, rolo. Talerz, talerz. Ja chcę takiego w bułce normalnie. Dzisiaj dostaliśmy coś takiego. Iza, pokaż co masz.
No pitę mam, pitę.
Iza wzięła taką właśnie pitę. Z czym? Z kurczakiem? Tak?
Mhm. Nie.
Nie?
Oh.
Yes. Z tą coś kręci po prostu żarciu, to jest tragedia.
Jezu. To jest kurczak albo wieprzowina, albo wołowina, albo...
Tak, i co jeszcze jest? Jeszcze jest tylko taki, już po tym wszystkim to jest tylko jeszcze sło...
Ale mnie parzy to!
Słyszysz? To jeszcze jest tylko słonina, kochanie, po tym wszystkim.
Tak.
Czyli po prostu ona ma naprawdę...
Dobra, słuchajcie. Dostałem taką porcję. Czy to jest baranina? To ja wam powiem, wątpię w to. To mi wygląda normalnie na kulę mocy jak nic.
Hmm?
To jest kula mocy, to nie jest baranina.
Nie?
No w życiu.
Ja spróbuję.
W życiu. No mielonka, po prostu to jest zwykła mielonka.
Zobaczymy, czy to jest dobre. Ej, weź przestań.
Tutaj. Tak jest. Przecież no widzę po konsystencji, kochanie, to jest mielonka. Jaka to baranina jest? W życiu. Eee, lokal ma na Google'ach cztery cztery, czyli nie najgorsze, ale zaraz zobaczymy, jak to smakowo wygląda, bo na razie yy, podoba mi się ten taki zielony sos, ale to jest tylko yy, tak wizualnie. Ale jak to smakowo będzie wyglądać? Hmm. Zaraz zobaczymy. Do tego zobaczcie, jest podawany jeszcze w takiej jakby plastikowym talerzyku od zupy. No nic, spróbujemy. Tak jak powiedziałem, mielonka. Ale ten sos zielony fajny jest. Szkoda tylko, że mięso takie do niczego jest. Na to pomidorek. Ciekawe, czy pod spodem są warzywka. Tak. Tu robią odwrotnie niż wszędzie. Czyli najpierw są warzywa, a na to wszystko kładą mięso. Ale generalnie i tak ten kebab robi fajne wrażenie kulinarne. Jakby dodali naprawdę takie prawdziwe mięso, to byłby to chyba fajny kebab, naprawdę. Niestety mięso ala baranina psuje tutaj wszystko. Sosik, warzywka, ok. One muszą być, one muszą być świeże. To jest mega przemał. Tutaj naprawdę co chwilę ktoś wchodzi i zamawia kebaba. Więc to jest dość popularne tutaj. Dość popularne miejsce. Bułka fajnie to jest przypieczona. Taka typowa, wiecie, jedna czwarta do kebaba.
Według mnie całą tu sprawę robią te sosy.
Kebab.
Pokaż, jak wygląda twoje mięso. Też mielonkę masz, nie?
No też, no, też.
Ale ty po prostu, bo ty zamówiłeś po prostu kebaba.
No.
Nie mówiłeś, jakie mięso, nie?
Nie?
No, tam można było wziąć. Kurczak widziałem, że był ok. Kurczak to po prostu kurczak. Ale jak chcecie baraninę, no to dostajecie mielonkę. Noor czy Noor Kebab na Morskiej tutaj siedem C w Kołobrzegu. On generalnie smakowo był nie najgorszy, ale mówię, jakby dodali jeszcze do tego takiego prawdziwego mięsa e, kraftowego, nie z mielonki, to on byłby całkiem fajny. trzydzieści cztery złote zapłaciliśmy za sztukę. Więc generalnie smakowo nie był najgorszy. Przyjdźcie, spróbujcie sami i ocencie, czy mam rację.